Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Skonsper, a to trzeci odcinek Zagrajmy w Mount and Blade Warband na modzie Warsword Conquest. Jak widzicie, gramy naszym Kurtem Helborgiem w armii Imperium i uwaga, zdecydowałem się zacząć nagranie, ponieważ czeka nas wielka bitwa z Bretonią. Tak, ta bitwa będzie wynosiła chyba osiemset versus osiemset ludzi, także szanse są wyrównane. W końcu doczekałem się jakiejś większej bitwy, ponieważ naprawdę granie w armii takiego, wiecie, głównego władcy to no nie jest zbyt ciekawa sprawa, ponieważ yy, no on tam sobie lata, ciągle jakieś yy, uczty, no ale jak widzicie, szarża Bretonii! Naprawdę konnica mają epicką. Tutaj nie wiem, czy w ogóle przeżyję par... troszkę... Oj, dobra, laguje, au. No chodź tu, szmato. A ja no z konnicą nie mam szans troszkę. No chodź tu, ała. Ten mnie zapierdzielił. No dobra, dawajcie. O, ten, ten wyszedł z konia, to cię zapierdzielę. Chodź, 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 chodź. Ale Bretonia ma epic... No i to by było na tyle, jeśli chodzi o tą walkę. Ale co wam powiem. Od, minął tydzień od nagrywania ostatniego odcinka. E, mianowicie miałem wyrywanie zębów, ósemki. Musiałem wyrwać, e, ponieważ nosiłem aparat stały. Tam rok temu chyba zdjąłem. I nawet jakby te ósemki mi się wyrżnęły, to jest ryzyko, że mi się cofnie wada. Więc musieli mi rozciąć całe dziąsło. Cztery razy w sumie rozcinali. No i wyrywali, no wiecie, wyrywanie jak wyrywanie. Nie należy do najprzyjemniejszych rzeczy, szczególnie takie podważanie takim, jak to się nazywa, taka dźwignia to się nazywa? Chyba? Do tego jeszcze e, szczypce, takie obcęgi, no i koleś musiał wyrwać. Normalnie jak się wyrywa zęby, no nie ma żadnej filozofii. Niby jakieś znieczulenie w strzykawce było, ale czy to jakoś pomogło? Raczej nie wiem, no, ale tak, ogólnie po tym byłem tak wyrąbany z mocy, że nawet nie mogłem nagrywać, mówić, jeść, ale teraz po tygodniu już się zagoiło, jeszcze szwy tam mam, ale y, na ściąganie szwów chyba teraz będę w tym tygodniu zapisany. Także wracamy do nagrywania, wracamy. Yy, co tam jeszcze mam, miałem wam powiedzieć? Aha. Co to właśnie tak będzie wyglądało na razie to nagrywanie, póki jesteśmy w armii Lorda. Będę nagrywał te najlepsze bitwy i oblężenia. Teraz miałem włączony Audacity chyba jakieś godzinę i czekałem na tą bitwę, czekałem, czekałem. Ale w końcu się doczekałem, bo y, Imperium było bez żadnej wojny. Była wojna tylko z Królestwem Arabii. A teraz wypowiedzieli wojnę Bretończykom, nie? Ale wam powiem, że to jest epi- epickość, nie? W tej bitwie. Co tu się dzieje? Jednak osiemset ludzi versus osiemset, tu jakiś łucznik strzela. Tam się konnica napierdziela, a w ogóle mieliście rację, konnica Bretończyków, epic. Normalnie, w ogóle design zbroi, niebieskie zbroje, niektóre tam czerwone, te wszystkie znaczki mniejsze, kurde, herby, wszystko. No, daje to swój klimat.
Ale naprawdę to są jeżdżące tanki. Wbija, wbijają się tą konnicą. No Imperium będzie miało ciężki orzech do zgryzienia, po tej, szczególnie po tej bitwie. Ale mam nadzieję, że wygramy. Ale coś czuję, że z tą konnicą nie mamy z dużych szans. No miejmy nadzieję, że coś się zmieni. Miejmy nadzieję, że coś się zmieni. Bretończycy jednak takimi pizdami, jak pisaliście mi w komentarzach, nie są. No może nie wiem jak piechota, ale konnice mają normalnie wyrąbaną, z, nie wiem, w ogóle w kosmos. O, tak można powiedzieć. No chyba przegrywamy tą bitwę, słuchajcie. Chyba ka tak Emperor Karl, Imperator Karl Franz będzie musiał się wycofać. No bo zobaczcie, co tu się dzieje. No nie ma, nie, nie wygramy. O, to jest ten, o, pamiętacie go? To jest ten Price, ten kapłan, co my go zrekrutowaliśmy. Yy, na pierwszego, w pierwszym sezonie, jakbym mógł go dogonić, to bym wam pokazał, ale najwyraźniej nie mogę. Nie wiem czemu, może shiftem? Nie, ale o, tutaj właśnie upadł. No nie, i co? Warrior Price zginął. No, pff, ale zajebisty byłeś. Nie, ale był fajny, bo tam nie dość, że był drogi, to miał takie skillsy, że to jest masakra. No wiadomo, jak go otoczą, to nie ma szans. Ale przegrywają to, zobaczcie, dostajemy w pierdol. Dostajemy ostry wpierdziel. Jeszcze e, zrobiłem się na weteran mieczni-, weterana miecznika. E, nie wiem, czy to był dobry wybór, ponieważ jak może wiecie lub nie, ch-, chcę iść na Reiksguarda, czyli to taki kozak na koniu. No to nie jest ten kozak na koniu, ale też jest na koniu. I ma bardzo fajną, zajebistą kopię, ciężką zbroję, a jak już go zw-, i tarczę bardzo super, fajną, a jak już zwalą z konia, to wyciąga wielki, ciężki, długi, dwuręczny i ostry miecz, którym przecina głowy swoich przeciwników. Dlatego zdecydowałem się na właśnie taką klasę, tylko teraz nie jestem pewien, czy na pewno pójdę, czy to będzie to drzewko umiejętności, które chciałem wybrać, czy to ten weteran Swordsman wsiądzie na konia, czy to może tam był Urlik Swordsman, nie wiem. Najwyżej można, wiem, że można się cofnąć do wyboru wcześniejszego, także najwyżej zrobimy to od nowa, nie? A zawsze umiejętności będą, exp będzie za to, jakiś, jakaś broń będzie i... No i zobaczymy, nie? Co do jeszcze, ja wam tam miałem mówić coś, ale zapomniałem, co ja chciałem wam powiedzieć. Coś o samej postaci, ale... Aha, właśnie, yy, ostatnio po, z-, jakby było pytanie, no i przegraliśmy wojnę. <laughs> Przegraliśmy, ja pierdzielę. Mówiłem. Aha, teraz siedemset. No i jesteśmy zbyt ranni, żeby walczyć. Eee, padło pytanie, jaki rodzaj wojsk chcecie? Eee, Jaki rodzaj wojsk? No wiecie, jaka rasa, jakie jednostki i, i w jakiej liczebności. Znaczy liczebności jeszcze nie zrobiliśmy, ale liczebność zaraz wam podam, jaką bym wiedział. No i tam zadecydowa- zadecydowaliście, żeby... Yy, tak, jeśli chodzi o piechotę, to chcieliście krasnoludów. Tylko nie pamiętam, teraz z pamięci to mówię, bo nie pamiętam, jakie te komentarze były. Chcieliście krasnoludów, chcieliście chyba orków bodajże? I to było, jeśli chodzi o piechotę, nie? Żeby do takich tanków zrobić. Jeśli chodzi o te jednostki dystansowe, to mówiliście, że jak już łucznicy, to wysokie elfy, a jak chcecie yy, kuszników, to nie wiem, czy pamiętacie, ale mroczne elfy miały takie małe kusze powtarzające, że można było normalnie maszować ten lewym przycisk myszy i tak tuf, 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 strzelać z tej kuszy, nie? No może troszkę zwolniej, przesadziłem teraz, ale mają te kusze powtarzające i wy chcieliście właśnie, żeby były jak już mroczne elfy, to powtarzające kusze. A jak strzelcy, to z Imperium. No to weźmiemy sobie strzelców z Imperium, jak chcecie. Myślałem też bardzo w sumie nad tymi Skavenami, bo oni tam fajnych strzelców mają, jakieś minigany, tak mi się wydaje bynajmniej. Ja jak pamiętam z nimi walczyłem w pierwszym sezonie, to miałem problem, szczególnie z tymi wszystkimi strzelcami ich, bo oni tak nas spamili tymi małymi myszami, że to... No ale zobaczymy. Yy, tak samo krasnoludy mają fajnych strzelców, tych takich wysokolevelowych. Że Thundergun, że mają te minigany takie i, i inne, no zobaczymy jeszcze, dobra, zobaczymy. Ale jak już jeśli chodzi o liczebność, to tak. Jednostki dystansowe chciałbym mieć tak, trzymać się liczby tak trzydziestu, maksymalnie czterdziestu jednostek dystansowych. Czemu? Ponieważ więcej już się nie opłaca. A jak do nas podejdą yy, jednostki wroga, to nie będzie ciekawie. A już czterdziestu na pewno będzie miazga. I tak mi się wydaje, że tak z dziesięciu, może piętnastu walniemy sobie strzelców broni palnej. A reszta będzie tam ta dwudziestu czy dwudziestu pięciu będzie yy, tak pomieszana. Troszkę kuszników mrocznych elfów i troszkę wysokich elfów łuczników. Yy, czemu tak postanowiłem? Ponieważ zobaczcie. Broń palna ma co do siebie, że jest może mocna, jest, ma, zadaje dużo obrażenia, ale jednak bardzo długo się ją przeładowuje, szczególnie tą taką no, mocniejszą broń palną. Wiem, że chyba im więcej ma się do broni palnej, tym szybsze jest przeładowanie. Może. Nie wiem. Ała! Dostałem od niego. Dobra, wiecie co? Ja tam sobie tutaj e, odiknę wa- walki, bo chcę mieć lód. Dlatego ja sobie tutaj pójdę gdzieś na tyły. Wy sobie to walczcie. Ja sobie pogadam do was jeszcze. No nie, zabił mnie! <laughs> No nie! No i nie ma luta. Szmato, nie ma.
No nie, i znowu odciął głowę. Ale przeżyliśmy, także... No, <laughs> anyway. Liczebność, tak. Wydaje mi się, że to będzie najlepszy pomysł, ponieważ zobaczcie, ciężka broń i oni wypalą, załóżmy tych piętnastu naraz, no to zrobią duży damage, ale zanim oni przeładują, to już do nas dojdą. I właśnie myślałem, że jak oni wypalą ci yy, z pistoletów, z tych gnatów swoich, to zniszczą tarczę. Dłużej, no jak ktoś będzie miał tarczę. I wtedy tych dwudziestu pięciu czy tam trzydziestu kuszników i łuczników zacznie pruć szybko z tych wszystkich bełtów, strzałów. Będą normalnie będzie taka fala strzał, że to się wam nie wyobraża. Nie wyobrażacie sobie tego. Yy, I zaleją ich po prostu, bo jedyny problem z tymi tarczami był taki, że no, no, oni blokowali łuki i strzały od łuków i kurz, ale nie blokują przecież kul od karabinów, nie? Także to jest dobry pomysł. No tak mi się wydaje, będziemy kombinować. O, i tak mamy lód. Ale fajnie, patrzcie, jakiś czterdzieści sześć. Dobra, będziemy mogli go wziąć. Założymy sobie, dużo hełmów mamy. No i wiecie, oni do nas dojdą, a tak to wszystko jeszcze ich tam wykoszą, tych dwudziestu łuczników ich wykosi. Oczywiście ja mówię już to stan liczebności, że każdy na maksymalnie wylewelowany będzie, nie? O, jak widzicie, mroczne elfy versus wysokie elfy, wojna. O nie, robimy obrążenie. Nie, już myślałem, że robimy obrążenie Kouron. No nie, ale fajnie by było. Yy, I... No i tak mi się wydaje, będziemy yy, trzymać się tej liczebności, jeśli chodzi o jednostki dystansowe. Jeśli chodzi o konnicę, tego jeszcze nie myślałem o tym. Na pewno będziemy sobie Brytończyków. Wow, co to? A, chaos! Chaosem się napierdzielamy. To dobrze, to dobrze. Chcę atakować, bo będę miał lód. E, I... <clears throat> I co jeszcze? Aha, konnica, no tak. E, Bretończycy. Maksymalnie wylewelowani jacyś rycerze. Tam widziałem pełno było tych rodzajów rycerzy. Oni tam chyba skupili się tylko na kawalerii w tej Brytonii. No i, i tam sobie ich zrobimy. Nie wiem ilu. Myślałem tak może dwadzieścia, no trzydzieści też max, trzydzieści konnicy. Widzieliście, jak tam ta konnica robiła miazgę. Ale trzydzieści, dwadzieścia, bardziej dwadzieścia, dwadzieścia coś może. No bo zobaczcie, jeszcze musimy... A reszta to normalna ta, normalna kawaleria będzie. Normalną kawalerię sobie walniemy. Eee, nie, normalna kawaleria, co ja gadam? Eee, normalna piechota. No i piechota będzie mieszanką, wydaje mi się, krasnoludów z młotami ciężkimi, z toporami ciężkimi yy, i mieszanka orków, bardzo ciężkich orków, tak mi się wydaje. Będzie najlepiej. Myślałem nad chaosem, ale... O ja pierdzielę, jak on tnie tym mieczem. Ja chcę lód, proszę mnie nie atakować. Ja tam tutaj przyszedłem po... Dobra, chodź tu, szmato. Za Imperium, za mojego ojca. Przecież toż to chaos, zapomniałem. Zabiliście mojego ojca, kurwy. Chodźcie. Dostaniecie z własnego miecza, tylko niech go znajdę. Tu jest miecz chaosu. Chaos Chosen Sword. No, no. Atak! Kurde, szarża. Za mojego ojca idę na tego diabła. Co?
Je, chodź, chodź tu! Szmato! No kurde, siedem damage'a mało. Chaos, tak, poszedł chaos, kurde. O, leci, leci, leci! Szarża! No, nie mogę go trafić. Koń, koń! A, nie, za mało jeździectwa, nie mogę. Za większy, za duży jest dla mnie. Dobra, tam jest jeszcze chaos, ale z nimi długo się walczy, ich było tylko trzydziestu. Dobrze. Chcę wejść na to. Empire Warhorse. A, on wszedł na naszego konia. Patrzcie na tego diabła, patrzcie na tego skurczysyna. Łeee, jaka mina. E. <laughs> Jak język wy ten. No, zginął w końcu, nie? <laughs> Musiał być, musiała być jakaś oznaka śmierci. Dobra, można na tego konia da się wsiąść. Wsiąść. Nie, nie można. Dobra. Tam został jeden jakiś koleś, wymija naszych ludzi. Ale naprawdę, jaka trudna walka z chaosem, patrzcie to, trzydziestu chyba. A już nam wybił, nie wiem ile. Dawajcie. Dobra, zapierdzielony. Jak ostatnio mówiliście, że odcinki są za krótkie, teraz zrobimy sobie takiego małego jebacza. Niech będzie długi. Najwyżej renderowało, będzie mi się renderować dwieście, dwieście pięćdziesiąt dni. <gasps> No, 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 no. Patrzcie to. Ale chyba nie można. A, restricted item. No tak, no tak. Przecież nie jesteśmy ludźmi z chaosu. Sprzedamy to. Albo nie, mam lepszy pomysł. Kiedy już podbijemy cały chaos na głowę ściętego lideru li... Na głowę ściętego władcy chaosu, no jak zetniemy głowę już temu, nie wiem, oni, nie wiem kto jest liderem chaosu, teraz nie chcę wam powiedzieć. Ale jak już to zrobimy, jak <laughs> zetniemy mu głowę i go zabijemy, to mu włożymy na pal razem z jego głową ten hełm, tak. Ten hełm będzie przez prawie cały let's play. No do momentu jak podbijemy chaos, bo let's play będzie trwał dalej. Bo później, no nie będę wam spoilerów dawał, ale na pewno coś się wydarzy. Moje przeznaczenie nie jest jeszcze tak bardzo pewne. Dobra. No ale nie, zdupi, rozdupili nas, kurde, trzydzieści. Czyli co, mamy wojnę z Bretonią i chaosem? No to zajebisty jesteś, Karo, Carlo. Z dwóch frontów wojna? Z lewej i prawej strony? To będzie miazga, niech się jeszcze krasnoludy dołączą i orkowie. No, następna bitwa, słuchajcie, tyle tych wojen tutaj. No tym razem Bretonia widzę. No ale powinniśmy ich zmiażdżyć. Wow, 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 dobra, dobra. Yy, no i, no i tak mi się wydaje, tą liczebność będziemy mieć. O, przepraszam. Yy, tą liczebność będziemy... Oczywiście ona się będzie zmieniać, troszkę powiększać, może troszkę pomniejszać. Będzie elastyczna, że tak powiem. Jeszcze co do piechoty możecie mi podpowiedzieć coś. Ale już sam pomysł orków ciężko zbrojnych i, i tych, i yy, krasnoludów bardzo mi się podobał. Więc na pewno, na pewno na to...
O, przepraszam bardzo. Na pewno na taki układ można pójść. Czy tam jest koleś z chaosu? Naprawdę? Czemu tam jest koleś? Czyli co, Bretończycy mają gościa z chaosu, ale fajnie. Nie wiedziałem, że tak może będą chcieli w ogóle. A, widocznie, wow, koleś by prawie mnie z piki ściągnął. Przecież to są normalni ludzie, o! Szmaty, co? Jep. Jep. No giń! Giń! Dobrze! sto sześćdziesiąt osiem. Kurt Helborg zabił jednego. No nie, Bretonnia Lords Warhorse. Warhorse. Dobra, lecimy panowie dalej. Co to jest? Small Halabird. Nie chcę halabardy, halabarda się. Chociaż może nie, ale ja, ja się w używaniu halabardy. No i Reiksguardowie, jak widzicie, na staty, jak można popatrzeć, szaleją. <coughs> Ścikanie mnie wzięło coś, nie wiem co się dzieje. O fuck, już myślałem, że leci na mnie. Empire Sharp, pewnie ci sharpshooterzy dobrze robią, bo to tacy sharpshooter to chyba z, z taki snajper. Strzelec wyborowy, tak można zrobić. Tak można powiedzieć. Martwy koń, Volg, to jest jakiś Bretończyk. Yy, no i, i no liczebność będzie elastyczna. Wydaje mi się, że jak będziemy mieć tam ze stu sześćdziesięciu ludzi, no to będzie się powiększało, nie wiadomo, im więcej ludzi będę miał, tym większe będą liczby. Ale jednak chciałbym, żeby główną siłą była piechota u mnie. Konnica będzie szła na flanki i będzie nas wspomagała. Po prostu będziemy otaczać wroga i będziemy ich walić od tylca z tą konnicą. O, no, no ale pewno mamy tych tutaj hełmów. Ja pierdzielę. I, i fajne jest to, że jak służymy w armii, to relacje nam się powiększają z, z tą frakcją, więc to się przyda. E, czekajcie, ja to sobie leveluję moją postać. Mamy następny level. E, w co mogę dać? Na początku, bo widzicie, mamy leadershipa, mamy troszkę charyzmy. Ja chcę go na razie, żeby się skupił bardziej na bycie wojownikiem, bo żeby być Reichsguardem, to trzeba jednak mieć dużo na pewno w ridingu, bo jeśli w ogóle marzę o wsi-, wsi-, jak to się mówi, wsiądzeniu, <laughs> nie wiem czy to się... Żeby w ogóle wejść na takiego zajebistego konia, to muszę mieć dużo do tego, dużo do e, e, jeździectwa. Damy sobie na pewno na two-handed na razie. E, tam ktoś powiedział, że będzie, możemy być Reichsguardem z pistoletem. Zobaczymy. Dobry pomysł, ale zastanawiam się, czy mi starczy miejsca w ekwipunku, jak chcę jeszcze jest podwu-, jak, jak chcę jeszcze mieć dwuręczny miecz ciężki i pikę i tarczę. No zobaczymy. Na razie sobie tutaj lecimy. Pierdzielony katar normalnie niszczy mi całe nagranie, ale i pierdolę, no będę nagrywał. Chyba robimy, o, robimy oblężenie na Dev Greenuts. Dobra, to może po tym oblężeniu już skończę odcinek, bo nawet nie wiem, jak on się długo, jak on się duży. Więc no zobaczymy, zobaczymy. Tak, ale w końcu nagrywamy, tak bardzo się z tego cieszę. Powrót, pierdzielony ząb mi wszystko tak naprawdę też zniszczył. Ale lecimy, yeah! Dev Greenuts będzie nasze.
Tu, tu, tu. No, yeah, oblężenie. Już dawno nie było oblężenia. Join the next assault. No, no, i lecimy, no, kurde. O, to jest ten taki zam... O, tak, pamiętacie design tego zamku? Pamiętacie ten design? Kto tu umarł? No, kto tu umarł? Kto, kto tutaj wysłał Ogi Bugi Wazguna? O, Sir Legolasus. Wszyscy go pamiętamy. To tak naprawdę te wydarzenia, co teraz są, to jest kontynuacja sagi, co jest po śmierci Sir Legolasusa. Taka, taka prawda jest, słuchajcie, tak to zrobiłem. Zhakowałem grę i, i zrobiłem nową postać w tamtym save'ie, tak. I wiem, że pewnie tak się da, ale ja tego nie zrobiłem. Ale zrobiłem, no. I o Sir Legolasusie krążą legendy. Wszystkich teraz rozpiera duma w sercach, że mogą walczyć w miejscu śmierci takiego wielkiego lorda, takiego inteligentnego i przywódczego lorda. Zobaczymy, czy w ogóle będzie mi dane wbić tam. Chyba nie, ale dobra. No chodźcie, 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 chodźcie. Tam są łucznicy. Teraz bym sobie postrzelał chętnie. Ale nie mam czym. I tu by się na przykład taki łuk przydał, nie? Ale i tak lecimy na Reiksguarda, będę tankiem pieszym, który będzie wbijał yy, naprzód naszych wojaków, będę tym mieczem podwójnym wszystkich rozcinał i będę, roz-, będę rozcinał tętnice gardła, otwierał jelita i wątrobę, rozcinał flaki i grube jelita też. Dobra, może tu wbiję. Nie, nie mogę wbić, fuck. Chodź. No. Dobra, nie da się, za dużo ich. O, o! Wszedłem na moich ludzi. Dobra, już nie jestem. No dobra, dobra, panowie, wbijamy, wbijamy. Trzeba wbić. Najważniejsze w oblężeniach jest to, żeby wbić. Najgorsze jest, jak się wszyscy skampią w jednym miejscu i nas cisną. To jest najgorsze. Ale... I najgorsze jest to, że jest jedna drabina na pierdzielony cały zamek. Czasami są trzy, ale jak jest jedna, to jest przesrane. A szczególnie jest przesrane wtedy, kiedy są trzy drabiny, ale nasi żołnierze są tak głupi, że nie pójdą do tych trzech drabin, tylko wszyscy się zaspamią w jednym i przegramy oblężenie. Miejmy nadzieję, że się przebijemy. Tam gdzieś łucznicy dostają. Oj, chyba wygrywamy. Do... A, zajebiście. O, idą nasi. Ja nie chcę, nie chcę, nie chcę, bo... Dobra, dobra, wbijamy, wbijamy. O, słuchajcie, dało, dało się wbić. Ja nigdy nie udało mi się wbić. Znaczy w sumie udało, ale... No i widzicie, jakie to były jednostki? To były te wszystkie Blazing Suny, to byli kapitanowie, takie bardzo dużo levelowe, nie? Ale widzicie, wbrew pozorom na oblężenia dobra jest kawaleria, jak tutaj widzę. Blazing Knights to jest kawaleria wszystko, o ile mi wiadomo, chyba tak.
No, Empire Captain, Marksman. Kapitanowie jacyś tutaj napierdzielają ich. Chociaż Bretonia niby słaba jest, także wiecie. No ja się jedyne co się boję, to najgorzej będzie wojna chyba z chaosem moja, nie? Bo chaosi to są normalnie przerąbana frakcja, tak mi się wydaje. Bo wyglądają przerąbanie. Najłatwiej będzie od Bretonii zacząć. Ale Bretonię też zniszczymy. Najpierw zemsta za ojca, ja nie popuszczę tak łatwo. Myślą, że co, że, że, że mogą zabijać mojego ojca tak normalnie, że zabiją i co, nie zapomnę? Ja, że zapomnę? Ja nigdy nie zapomnę, tak chciałem powiedzieć. Nigdy nie zapomnę. Dobra, słuchajcie wszyscy bardzo serdecznie, jeszcze jedna bitwa. Eee, nie wiem ile ten odcinek trwa, ale już na pewno za dużo, także żegnam was bardzo serdecznie. Tu był Skonsper, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Jak chcecie coś usłyszeć na następnym odcinku, to piszcie w komentarzach. Jak na pewno się jakoś dogadamy. Powrót do nagrywania, już nie wiem który. Teraz będą się ogarnąć rendering, będzie mi się renderowało ten długi odcinek z trzy dni. No, ale przynajmniej będzie długi, takie zadośćuczynienie za ten jeden dziesięciominutowy. W sumie drugi, bo jeszcze Gokokujo, ale Gokokujo nie liczę, to i tak nikt tego nie ogląda. No, na pewno zmieni się plan wydawania odcinków. Warsword Conquest będzie taki sam plan wydawania, ale inne się zmienią. No i niestety w przyszłym tygodniu już wjeżdżam na obóz, także naspamię wam tych, tymi odcinkami, ile będę tylko mógł. Jutro, dzisiaj, wszędzie. I, i, no, i będziecie mieć jakiś tam stały dostęp, ale jeden na tydzień do w lasu tak naprawdę, na obóz taki survivalowy. No a później dwa dni i Anglia. Lecę do Anglii siano robić. Jak już zrobię siano, to wrócę, kupuję lepszy sprzęt i takie odpalimy sobie takie zajebiste mody na kompa, że, że, mi, że wam rozwali łby i będę mógł renderować czterema programami naraz, pięćdziesiąt pięć odcinków i was zaspamię. Yo, siemano, do widzenia!